Witam Was, kochani, w dzisiejszym odcinku na kanale Toca Boca jeden. W dzisiejszym odcinku mm, tytuł tego odcinka ma, na, ma nazywać się y, Wizyta u dentysty. Mm, Tym razem, wiecie, była już wizyta, wizyta u dentysty z y, Agatką, ale to było już y, chwila. To było już z tamtą rodzinką, a teraz mamy z tą rodzinką, tak? Więc, no, dobra, zaczynamy. Dobra, dobrze, że sobie kupiłam wcześniej. Dzień dobry, ja prywatnie. E, imię, nazwisko? Lila. Nazwisko? Mm, już. Mam gdzieś zapisać, czy... Y, mm, Um, wie pani co? Może... Um, um, chwilka. No. Lila Kowalczyk. Yy, Liliana Kowalczyk. A, dobrze już. Prywatnie na godzinę... Yy, na godzinę już dziesiątą. Dziesiątą dziesięć, tak? No dobrze, proszę dać. No dobrze. To... Mhm. Puk, puk. Dzień dobry. Dziękuję. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Y, ja przyszłam do dentysty. No, na pewno nie... Na pewno. No do lekarza to na pewno pani nie przyszła. No dobrze. Mhm, pani na wyrywanie zęba, tak? Nie, na przegląd. Okej, to tu pani położy kartę. Mm. Dobrze, ja tu tylko troszkę podwyższę. Okej. Dobrze. Mhm. Damy pani plombę o czerwoną. Nie, zieloną pani plombę dostanie. Mhm. To już weźmy. Proszę to włożyć do ust. A nie, dobrze, pani ma aparat. Tak. To fioletowa. Dobrze. To bierzemy lusterko i to. Będziemy patrzeć.
Mhm, dobrze. Tak, tutaj będziemy wypalać takie małe opeplinki. Tak. Mhm. I za chwilę będziemy zakładać nowy aparat na zęby. Damy tutaj tylko znieczulenie. O. Znieczulenie. Pyk. O. I teraz będziemy ściągać. Dobrze. Okej, aparat mamy już ściągnięty. To teraz zakładamy nowy. No, oj, chwila. Dobrze, już mamy nowy aparat założony. Ale widziałam tam, mm, że trzeba wyrwać jednego zęba, tak? Mhm. To wyrwę go, bo go nie łączyłem. I... O, wyrwany. Świetnie. No dobrze, teraz zrobimy jeszcze przegląd. Okej. Dobrze, to teraz pani sobie wypuczę. Tu. Dobrze. Mhm. Już tu mamy pani zęba. Fuj. Ten ząb, proszę pani, pójdzie do badań, bo on jest jakiś dziwny. Dobrze. Mam tu poczekać? Pani tu poczeka, a ja go zbadam. Co jest z tym zębem nie tak? Oj. No ej, nie mogę tego tu włożyć. Dobra. Uznajmy, że to jest. Tak? Dobra, muszę się przyjrzeć temu zębowi. To odłożę tu. Dobra. Pod mikroskopem to zaraz zobaczymy. Okej. Muszę dać jej um, tą miksturę, co ostatnio robiłem na ten ząb. Do tego żółta i niebieski.
I jeszcze troszkę tego. No dobrze. Tylko proszę pani, musi pani to wypić. Mhm. I tutaj, no już pani wody naleję. Proszę. Dziękuję. Okej. A później to umyję. Dobra. Mhm, mamy. Dobrze, to teraz pani... Yy, teraz pani będzie musiała... Oj, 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 oj. No dobrze, to teraz pani będzie musiała podejść do recepcji i powiedzieć, że fioletowy mm, aparat, aparat na zęby fioletowy, aha, proszę bardzo, fioletowy aparat na zęby, pastę do zębów, taką mm, do aparatu, szczoteczkę i takie, o, o takie coś. O takie coś, żeby można ściągać na noc ten aparat. Dobrze. Dziękuję. Dobrze. Mhm. Okej. Okay. Pasta to nitka do zębów. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja przyszłam po fioletowy aparat. No dobrze, to już. Aparat. Fioletowy aparat już. No. Ym. I płyn. Płyn do mycia tego zębów po aparacie. A to ten. Ten dla dziewczyny jest. Dobrze. Dobrze. I takie coś, żeby ściągać aparat. Yy, nie mamy, proszę poczekać, ja pójdę tylko na zaplecze. O. Ej, o. Dobrze, proszę bardzo. Dziękuję. Łącznie będzie trzysta osiemdziesiąt trzy złote. Dobrze. Proszę bardzo, dziękuję. Do widzenia. Niech pani to weźmie i do widzenia. Kochani, jeśli chcecie się dowiedzieć dalej, co się potoczy, mm, ale ja nie będę chyba kolejnej historyjki nagrywać, bo mm, nie wiem, nie wiem, czy mi się chce, nie wiem. Zobaczymy. Jak będzie mi się chciało, to wrzucę, a jak nie, to nie. Więc nie miejcie mi jak coś tego za złe. I uznajcie mi tu może, że to jest part dwa tamtej historyjki, dobra? E, dobra, to bajo! Widzimy się w następnej historyjce. Pa!